Ostatni artykuł W P, według którego ludzie, z którymi brał udział w ustawkach kibolskich Karol Nawrocki, no to są niektórzy pospolici przestępcy.
Czy tego artykułu również nie czytałem, natomiast gdyby tak było, w ogóle bym się nie zdziwił. No to jest zupełnie oczywiste, że na ustawki chodzi pewien specyficzny rodzaj człowieka, kogoś, kto lubi się w ten sposób wyładowywać, lubi komuś dać w mordę, więc to, że tam są zwyczajni przestępcy, ludzie, którzy być może czymś handlowali, na kogoś napadali, jest zupełnie oczywiste. I dobrze, że akurat ten czas spędzili bijąc się w lesie, a nie napadając na niewinnych ludzi.
Czyli pan nie widzi w tym nic złego i zdrożnego, tak.
W ustawkach? Nie. W sensie mi to naprawdę trochę imponuje, że ktoś ma taką siłę charakteru, żeby ryzykować swoje zdrowie, pójść gdzieś w lesie do lasu w nocy i się bić z kimś innym. Póki to jest za zgodą wszystkich dorosłych ludzi będących na miejscu, póki nie robią krzywdy jakimś osobom postronnym, to lepiej, że właśnie w ten sp- czas, sposób spędzają czas, a nie w innym, na przykład demolując miasto.
No dzisiaj Jarosław Kaczyński był pytany o ustawki i powiedział, że w młodości był wielokrotnie pacjentem pogotowia. Więc tak zastanawiam się, jak tak dalej pójdzie, to wszyscy w Polsce...
Ciekawe. No Donald Tusk też podobno był na ustawkach.
No to on, on nawet w rozmowie ze mną powiedział, że to zupełnie inaczej wyglądało w latach siedemdziesiątych niż w dwudziestym pierwszym wieku.
Mhm.
Ale jak tak dalej pójdzie, no to do ustawek będą się wszyscy przyznawać. A pan brał udział kiedykolwiek w, w ustawkach?
Nie biłem się nigdy podczas meczów piłkarskich ani po nich. Byłem czasem świadkiem walk, ale w nich nie uczestniczyłem.
A proszę powiedzieć, a na podwórku, jak pan...
Na podwórku to wszyscy się biją, tu nie ma o czym mówić.
A lał się pan z kolegami?
No oczywiście, że tak, każdy się lał.
Ale dostawał pan, czy to pan lał innych?
No różnie bywało. No czasem ja komuś, yy, kogoś uderzyłem, czasem ktoś mnie, czasem ja byłem górą, czasem ktoś inny. No, każdy chyba był dzieckiem albo młodzieńcem.
A, a jak pan y, przyjął te słowa premiera Tuska o tym, że mm, no, Karol Nawrocki nie może być wybrany na prezydenta y, i premier zacytował między innymi pana Jacka Murańskiego?
Przyznaję, że słyszałem nazwisko Murańskiej, kojarzyło mi się z jakąś patologią, <laughs> ale dopiero po słowach Donalda Tuska, kiedy cały Twitter został zalany fragmentami twórczości Jacka Murańskiego, dowiedziałem się, co to za persona. Szczegółów życiorysu dalej nie znam, natomiast filmiki, które widziałem, wskazują, że premier musi być bardzo zdesperowany, jak sięga już takich źródeł. Ewentualnie ktoś go wsadził na minę.
Kto mógł go wsadzić na minę?
Nie wiem, kto mu podał tego, nie wiem, kto mu podał tego Murańskiego.
Jeden z jego doradców?
Jestem w stanie uwierzyć, a w sumie jestem przekonany, że premier nie miał pojęcia, kim jest ten Murański, kiedy się na niego powoływał, bo jeżeli wiedział, to by to bardzo źle świadczyło o Tusku.
A sztab PiSu czy sztab Nawrockiego ma rację, mówiąc czy oskarżając rząd, że dzisiaj używa tajnych służb do niszczenia czy też atakowania przeciwników politycznych?
Wiele na to wskazuje, to znaczy Podejrzewam, że cała sprawa kawalerki to wyszła z A B W, to znaczy z ankiety bezpieczeństwa Karola Nawrockiego i w ogóle mnie nie dziwi, że rząd Tuska korzysta ze służb w rozgrywce politycznej. Też jestem przekonany, że rząd PiSu korzystał z pomocy służb, kiedy jeszcze wtedy rządzili.
A pan jakby rządził, to pan by nie korzystał.
Oczywiście, że nie.
Aha, wszyscy tak mówią, kiedy nie rządzą.
No niestety nikt poza Tuskiem i Kaczyńskim od dwudziestu lat nie rządził, więc nie mogliśmy tego zweryfikować.
Czy pan chciałby się przetestować?
Bardzo bym chciał.
No i zobaczymy, czy będzie miał pan silną wolę, jak pan dojdzie do władzy. Przyjechał do Torunia w ekipie y, dużej chyba, tak?
Tak, znaczy zarówno on, jak i Nawrocki przyjechali, nie wiem, w ekipie co najmniej kilkunastu osób.
No i to jest ta ekipa, która zostawiła panu syf?
<laughs> Jeżeli mówimy o ekipie Rafała Trzaskowskiego, to tak.
No ale co, co to oznacza, że zostawili panu syf?
No śmieci po sobie pozostawiali. No, nawet jednemu pracownikowi nawet batona zjedli, z biurka wzięli.
Ale jakie śmieci, że...
No, no, no śmieci leżały, potem musiały specjalnie panie przychodzić i to sprzątać.
No to chyba zaskoczony był pan ich zachowaniem.
Tak, zwłaszcza, że był bardzo duży kontrast pomiędzy ekipą Karola Nawrockiego a ekipą Rafała Trzaskowskiego. W ogóle do pomieszczeń wchodzili, gdzie nie powinni wchodzić. No, ja tego nie widziałem, bo w tym czasie prowadziłem wywiad z Rafałem Trzaskowskim, więc Raf, ani nie winię ani Rafała Trzaskowskiego, ani pani Wioli Paprockiej, bo byli wtedy ze mną. Natomiast no, ich ludzie no, zachowali się tak no, dziwnie.
Mhm. E, Powiedział pan w tym wczorajszym oświadczeniu, że e, pan Trzaskowski jest strasznie śliski.
Mhm.
Co pan ma na myśli?
Jak się mu zadaje pytanie, przekonał się o tym bardzo, znaczy wszyscy dziennikarze, czy uczestnicy debat, czy chociażby, chociażby Krzysztof Stanowski w tym wywiadzie w mieszkaniu Trzaskowskiego, mu się zadaje pytanie i on nagle odpowiada tak, żeby nie odpowiedzieć, albo odpowiada w sposób możliwie wykrętny. Ja przeczytałem tę jego książkę w dzień przed moją rozmową.
W dzień pan przeczytał książkę, przecież ona jest dosyć gruba.
To jest czterysta stron, ale się, się, najnudniejsze fragmenty to przewertowałem, resztę przeczytałem.
Chyba że tak przelatywał pan.
Zresztą miałem dwa dni, no bo Nawrocki był u mnie w czwartek, potem pojechałem do Empiku w czwartek wieczorem, kupiłem sobie tą książkę i w czwartek i w piątek ją przeczytałem. Tam to jest to samo. Dziennikarka, chyba dziennikarka, bo w sumie nie znam tej pani, jak zadawała pytanie i on, ja nawet jak się z nią nie zgadzał, albo stawiała tezę, z którą on się nie zgadza, to jakoś tak to płynął, że w sumie to nie wiadomo, co on myśli.
Tak.
Zdecydowanie wolę, gdy ktoś odpowiada w miarę możliwości wprost, a nie robi tego rodzaju wykrętu. On nie jest w stanie się przyznać do w zasadzie żadnej porażki ani błędu. Zawsze, jeżeli coś nie działa, ktoś ma do niego pretensje, to nie on, to jacyś urzędnicy, to w ogóle inni ludzie, przecież on nie będzie w to ingerował. A
A może to jest cecha polityka, któremu trudno się przyznać do błędu, do porażki.
uważam, że trzeba się czasem przyznać do błędu. Natomiast jeżeli jest jakiś sukces, nawet jeżeli to nie jest jego sukces, to, to, to oczywiście, że jest jego sukces. To mieliśmy w ostatnich debatach. Podawał swój sukces, że jakieś szpitale w Warszawie dostały jakieś pieniądze. No potem się okazało, że szpitale złożyły wniosek do kogoś i ten ktoś dał im pieniądze, a Trzaskowskiego nawet w okolicy nie było. Natomiast to, że szpital leży w Warszawie, to oczywiście jest jego sukces.
Rozmowa. Ale przyznaję, że zaskoczyłem się, że w niektórych tematach bardzo twardo zaznaczył swoje odmienne zupełnie stanowisko, chociażby mowa nienawiści.
Na przykład w których?
Tam, tak, tam mógł, tak jak w wielu innych tematach, zacząć pływać, zacząć zastanawiać się, mówić, że może być różnie, ale tam twardo powiedział, że podpisałby ustawę Adama Bodnara o mowie nienawiści i myślę, że to może być dosyć istotny argument dla wielu moich wyborców.
Ustawa. Mhm. To jest pana zdaniem jedna z najważniejszych spraw dla wyborców Mentzena i Konfederacji? Wolność słowa?
Jest to jedna z istotniejszych spraw.
Mhm.
Bez wolności słowa nie ma wolnej debaty, nie ma tak naprawdę uczciwej demokracji, uczciwych wyborów. Inna sprawa, gdzie Rafał Trzaskowski był bardzo zasadniczy, to rzeczy związane z tą deklaracją L G B T plus, obecność w szkołach jakichś tam edukatorów L G B T. To jest coś, na co mam wrażenie, istotna część mojego elektoratu jest bardzo wrażliwa. I wprost powiedział, że to dobrze, że oni tam są i nie rozumie, dlaczego ktokolwiek ma z tym problem. I tam również był zasadniczy.
My oczywiście mamy tutaj wodę, ale chodzi mi o piwo z Mentzenem. Czyli piwo, które pojawiło się już po rozmowie, pańskiej rozmowie z panem Rafałem Trzaskowskim w soboty, w sobotni wieczór.
Mhm.
Jak w ogóle do tego doszło? Niech pan to opisze, bo wszyscy byli no, pod wrażeniem. Jedni zbulwersowani, drudzy zaskoczeni pozytywnie.
Tak już mi się zdarza, że raz na dwa lata robię głośne piwo z Mentzenem. To piwo było niemal równo dwa lata po moim piwie w Warszawie w dwa tysiące.
Pamiętam te słynne filmiki. Tak pan dziwnie wyglądał wtedy, troszkę chwiejąc się na ulicy.
Tak, to, to było dwudziesty, dwudziesty szósty, dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, a teraz chyba dwudziestego czwartego czy dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego, więc raz na dwa lata robię głośne piwo z Mentzenem, które się przebija bardzo przez cały internet i zostaje na długo. Myślę, że to również zostanie. No, sprawa jest zupełnie trywialna. W moim pubie już od kilku godzin siedział Radosław Sikorski.
Pan o tym wiedział?
Tak, wiedziałem, że Sikorski jest u mnie. Znaczy, wiedz...
Wiedział pan jeszcze przed rozmową z Trzaskowskim?
Ja wiedziałem, że on tam się wybiera, bo rezerwował stolik i od razu z pubu się do mnie zwrócili z pytaniem, czy nie mam z tym problemu. No nie miałem, czemu miałbym mieć. Zresztą Sikorski już dzień wcześniej chyba we Włocławku siedział w pubie, więc zrobił sobie jakiś taki piwny, piwny urlop. Chociaż twierdzi, że pił bezalkoholowe. Nie wiem, nie patrzyłem mu do kufla. Natomiast nie wiedziałem, że tam wtedy jeszcze będzie. No i zaraz po nagraniu dowiedziałem się od Trzaskowskiego, też jego ludzi, że że jadą teraz do mojego pubu i czy bym też nie pojechał. No to oczywiście, że pojechałem, no czemu nie? To rzadka sytuacja, kiedy ma się kandydata na prezydenta u siebie w pubie. Poczułem, że powinienem być jak, zachować się jak gospodarz w tym pubie i oczywiście, że z nimi pojechałem.
No i potem do opinii publicznej przebiły się te filmiki, że pan podaje kufle z piwem Sikorskiemu i Trzaskowskiemu.
Tak, to znaczy przyszła kelnerka, postawiła na, na, na stole te piwa. Pamięta...
Wie pan, jak niektórzy pana nazwali, że pan zachował się jak kelner.
No, albo jak gospodarz. No kelnerka przyniosła piwo, to je porozstawiałem, bo pamiętałem, który, które zamawiał, to po, po, Można rozpoznać, czy to jest, czy to jest pszeniczny, czy to jest jakiś lager. W związku z czym nie porozstawiałem, bo pamiętałem, który które piwo zamówił.
I siedzieliście tak ile, jak długo przy tym stole?
No niedługo, no tyle ile trzeba wypić, żeby, tyle, tyle ile trzeba siedzieć, żeby wypić jedno piwo.
Czyli pan pił piwo i oni pili piwo.
Tak jest.
Pan alkoholowe czy bezalkoholowe?
Oczywiście, że alkoholowe.
Nie pije pan bezalkoholowego?
Nie piję piwa bezalkoholowego. Wypiliśmy po jednym piwie. Przynajmniej kiedy ja byłem, Sikorski siedział dłużej, więc nie wiem nic o tym, ile wypił Sikorski.
Z kim się fajnie gadało? Z Sikorskim czy z Trzaskowskim?
Czy siedzieliśmy koło siebie, więc to ciężko stwierdzić. No, byłem po długiej rozmowie z Rafałem Trzaskowskim, wymieniłem dalej z nim kilka zdań, trochę porozmawialiśmy o trudach tej kampanii, tak już wcześniej panu mówiłem. To nie jest częste móc porozmawiać z kimś, kto ma trochę podobne przeżycia przez ostatnie miesiące. Trochę się powymienialiśmy złośliwościami. Radosław Sikorski trochę poopisywał, po, podopowiadał, co on uważa na niektóre tematy, o które rozmawialiśmy w trakcie debaty. Bawiło mnie, jak tłumaczył Rafałowi Trzaskowskiemu, że z tym NATO to jest trochę inaczej niż on tam mówił.
Czyli tak jakby stanął po pańskiej stronie?
Aż tak daleko bym nie powiedział. On to też tłumaczył potem u Krzysztofa Stanowskiego w kanale Zero, że z tym Ukrainą w NATO to tak trochę inaczej to wygląda niż się mówi, że nikt nie obiecuje Ukrainie i w ogóle nie ma możliwości, żeby Ukraina włączyła się do NATO, zanim nie upłynie naprawdę wiele wody w Wiśle i zanim sytuacja na wschodzie się naprawdę mocno nie zmieni.
Czy pan był zaskoczony, że z tego spotkania pojawił się w sieci filmik?
No oczywiście, że nie. My siedzieliśmy przy stole, a zaraz obok tym stołem stało, nie wiem, z dziesięć osób z telefonami. Przecież w tym pubie było z dwieście trzysta osób. Jak tylko tam wszedłem, to za- zawsze jak wchodzę do swojego pubu, to od razu wszyscy chcą robić sobie ze mną zdjęcie. Potem wszedł parę minut po mnie Trzaskowski, to była identyczna reakcja. Wszyscy już wiedzieli, że tam siedzi Trzaskowski, mi pokazywali, gdzie siedzi, twórze, gdzie siedzi Sikorski, mi pokazywali, że tam siedzi Sikorski, że mogę podejść. Miałem wprawdzie zarezerwowany inny stolik, ale e, poszliśmy do Sikorskiego, no i tam stali ludzie i nas filmowali, więc było zupełnie oczywiste, że jesteśmy filmowani.
Czy wiedział pan, że to wcześniej czy później się pojawi?
Czy byłem przekonany, że od razu się pojawi, no bo jeżeli siedzę gdzieś, gdzie mnie filmuje z dziesięć osób, no to takie rzeczy raczej nie zostają w prywatnych archiwach.
Mhm. No i potem, i po, i potem zaczęła się burza w sieci.
Tak, tak. Przyznaję, że to, jak wiele osób się zaczęło tym interesować, to mnie zaskoczyło. To nie spodziewałem się aż takich zasięgów z tego wyjścia.
A może wykazał się pan no nieco naiwnością, to znaczy jednak pojawiły się opinie, że pan został rozegrany przez Sikorskiego i Trzaskowskiego jak mały chłopiec.
No dobrze, a na czym polegało to rozegranie?
No bo sprzedali ten, czy tam przekazali ten filmik e, i wiele osób zrozumiało to w ten sposób, że pan Mentzen po spotkaniu z panem Trzaskowskim idą na wspólne piwo, co znaczy, że są w dobrej komitywie, co znaczy, że Mentzen popiera Trzaskowskiego.
Mhm. Mhm. Czy różni ludzie różnie mogą rozumieć. Słyszałem teorię, że najpierw się sprzedałem, nie, Polskę sprzedałem we wtorek, w ta, to był, nie, najpierw w sobotę u siebie w pubie w Toruniu sprzedałem Polskę, to, to dzisiaj z kolei w warszawskiej restauracji sprzedałem Niemcy, idąc tą logiką, więc jak dobry biznesmen dwa razy zarobiłem na jednej e, sytuacji. Natomiast absolutnie tego nie kupuję. Jeżeli kogoś popieram, to mówię, że go popieram. Uważam, że mogę rozmawiać z każdym, wyjść na piwo też mogę z każdym politykiem, czy iść z nim na obiad. No jeżeli byłem na piwie z Trzaskowskim w sobotę, tak, a w czwartek na obiedzie z Nawrockim, to którego z, nim, z nich w takim razie popieram?
Ale nie było tak, że trochę pan stracił kontrolę nad własnym przekazem?
A to z całą pewnością straciłem kontrolę nad przekazem, jeżeli tweet Sikorskiego chyba z dziesięć milionów ludzi obejrzało i część twierdziła, że to jest jakiś straszny gest, że się sprzedałem, że już mnie nie ma, że to jest koniec mojej kariery politycznej, że Konfederacji też już nie ma.
Mhm.
Widać, że emocje wielu osób naprawdę poniosły.
Wie pan, bo to też było odczytywane przez niektórych, że no właśnie, popatrzcie ludzie, co się dzieje. W studiach telewizyjnych, w debatach, przepraszam za wyrażenie, napieprzają się, a idą razem pić piwo, to znaczy, że to wszystko, co my widzimy, to jest teatr.
Mhm. Nieprawdziwy argument. Faktem jest...
Czyli są hipokrytami.
Nieprawda. Każdy ma znajomych, członków rodziny, którzy mają inne poglądy od niego. I to, że razem potem spędzają święta, razem wychodzą na piwo, oglądają mecz, to znaczy, że są hipokrytami?
Ale to jest zupełnie coś innego.
A dlaczego?
Bycie w rodzinie to jest naturalne, no.
Ale każdy ma kolegę, który ma inne poglądy.
Ale pan Sikorski, pan Trzaskowski, <laughs> no wiem, ale to też nie jest pańska rodzina.
Ale to nie są w ogóle moi koledzy, po prostu poszliśmy na piwo. No ale w sensie nie rozumiem problemu.
Okej.
Gdybym...
Znaczy ja y, absolutnie uważam, że pan ma prawo do tego, co pan mówi. Natomiast ja teraz przedstawiam argumenty ludzi, którzy byli oburzeni tym, co zobaczyli.
A, rozumiem. Znaczy, wiem, że część osób była oburzona, widocznie źle zrozumieli wyjście na piwo, coś sobie dopowiedzieli z całą pewnością, natomiast to nie jest tak, że politycy rozmawiają tylko przed kamerami. Ja i tak wydaje mi się, że spośród polityków jestem jednym z tych, którzy najmniej utrzymują kontakty towarzyskie z innymi politykami, raz, że nie mam na to za bardzo czasu, ochoty. Natomiast byłem już wiele razy na piwie, nie wiem, z jakimiś politykami PiSu, Solidarnej Polski, w barze za kratą. To wszyscy politycy ze sobą tam siedzą i piją, na szczęście jest zakaz robienia zdjęć czy filmowania. Więc tak, czasem po każdym posiedzeniu Sejmu niektórzy posłowie siedzą w barze za kratą i piją ze sobą piwo, tylko nikt tego nie nagrywa.
A był pan zaskoczony tym, tymi reakcjami swoich kolegów z partii. Krzysztof Bosak był pytany o to, czy napiłby się piwa z Trzaskowskim. Pani Anna Bryłka była następnego dnia u mnie w śniadaniu w Polsat News. I pan Bosak i pani Bryłka powiedzieli, że nigdy by się nie napili piwa z panem Trzaskowskim i z panem Sikorskim.
To już ich problem. Ja się napiłem piwa i mieliśmy sympatyczną rozmowę, z której jestem zadowolony. Deklaruję, że ja z prawie każdym się chętnie piwa napiję, jeżeli mi czasu na to starczy.
Czyli napiłby się pan piwa z Jarosławem Kaczyńskim?
Oczywiście, że tak. Znaczy nie musiało być piwo, może też być wino albo nawet kawa. Już panu mówiłem, że rozmowa z kimś o podobnym pracy, nie wiem, stanowisku jest bardzo ciekawa.
I z Donaldem Tuskiem też.
Oczywiście, że tak.
Mhm. No to